Moi drodzy, witamy Was w następnym tygodniu, następny transport ciekawych pojazdów. Zobaczcie, pogoda już iście wiosenna, także mamy dla Was gorące pojazdy z Ameryki. To co, drogi Patryku, czyń honory, bo przed Tobą dwa Fordy.
Tak, zacznijmy od tych jakże różnorodnych Fordów. Na pierwszy ogień Ford Escape, w tym przypadku jednostka, egzemplarz wyposażony w dwulitrową jednostkę silnikową oraz oczywiście, jak to przystało na SUV-y, w napęd 4x4. Ford Escape z 2022 roku. Przejdziemy sobie tutaj, pokażę Wam środek, a ja przy okazji zerknę sobie na rocznik tego egzemplarza. Tak jak powiedziałem, jest to rocznik 22. Samochód ma niski przebieg 30 tysięcy, no i został zakupiony za 48 tysięcy złotych. Chodźmy do przodu, porozmawiamy sobie o Szkodzie. Proszę bardzo, jest Szkoda. Szkoda, no tak naprawdę głównie samochód porozbierany. Widzimy tutaj po masce, na ile ta szkoda była groźna. Widzimy, że była ona głównie w górną część i że chłodnice również tutaj ucierpiały. Plusem tego typu, choć ucierpiały, ale nie wszystkie, ponieważ samochód nadal trzyma płyn. Także one tak naprawdę delikatnie się może pofalowały. Ucierpiała nam sama kaseta mocująca oraz pas górny. Kwestia rozebrania i prawdopodobnie część z tych chłodnic uda się odzyskać. Także też fajny bonus, jeżeli chodzi o koszt naprawy tego egzemplarza. Oczywiście uszkodzone są również dwa błotniki, jak to przy szkodach centralnych. Chodźmy do lewej strony samochodu. Zajrzymy sobie do tyłu, ponieważ widzę, że mamy tam jakieś części. Chodź, chodź tędy chyba.
Nic z tego, panie szanowny.
Nic z tego, no cóż, takie mamy warunki, ale już niebawem nowa odsłona naszych filmów, jak i nowa odsłona siedziby, także wyczekujcie, ponieważ tam będzie się dużo działo. Z tyłu w samochodzie widzimy masę, masę, masę części. Widzimy między innymi lampy. Miejmy nadzieję, że będą one całe. Plusem tego, że do samochodów są pakowane części, jest to, że zawsze coś udaje się z nich odzyskać, a dzięki temu naprawa takiego samochodu jest znacznie tańsza. Bardzo fajny egzemplarz. Ford Escape coraz mocniej zyskuje na popularności, ponieważ jest to fajny SUV do miasta, szczególnie w jednostkach dwulitrowych jest zarówno ekonomiczny, jak i nieawaryjny. No i również stylistycznie Ford naprawdę mocno się popisał przy tych modelach. A obok mnie z drugiej strony legenda amerykańskiej motoryzacji, czyli Ford Mustang. W tym przypadku końcówka szóstej generacji, ponieważ jest to rocznik 2021. Samochód w pakiecie Performance Package w pięknym czerwonym kolorze. Jedyne, czego nam tutaj brakuje, to wirtualnego kokpitu, ale również nic straconego, ponieważ ten wirtualny kokpit możemy do tego samochodu dołożyć. Chodźmy do środka, oczywiście jest to pakiet premium. Widzimy również piękną karbonową obręcz kierownicy z takimi czerwonymi niciami. To jest akcesoryjny dodatek. Jak to przystało na Mustanga, również w tych rocznikach już coś rzadko spotykanego, czyli standardowy, klasyczny hamulec ręczny. W siódmej generacji Mustanga ten ręczny potrafi służyć również jako hydrołapa, więc jest to w ogóle coś nietuzinkowego jak na dzisiejsze samochody. Ford Mustang, szczególnie w tych wersjach 5-litrowych, tak jak ten egzemplarz, widzimy tutaj oczywiście 5.0, czyli wersja GT, to samochód, który po prostu zawsze będzie nam się kojarzył z tą Ameryką. To samochód legendarny i samochód, który zawsze będzie wywoływał pozytywne emocje. Jeżeli chodzi o Mustangi, dużo osób już przekonało się co do tego, że ten samochód nie ma nie wiadomo jak sportowych właściwości jezdnych. Oczywiście to jest Ford Mustang, to jest samochód wyposażony w 5-litrową jednostkę V8, czyli ten przód tego samochodu jest po prostu ciężki. No nie oszukujmy się, ciężki przód samochodu równa się kiepskie właściwości jezdne, co nie zmienia faktu, że te samochody po lekkich modyfikacjach zawieszenia naprawdę potrafią dawać kupę frajdy z jazdy. Oczywiście mamy tutaj napęd wyposażony również w szperę, czyli można tym po prostu polatać bokiem. I tak też było w przypadku tego egzemplarza. Jeżeli chodzi o szkodę tego egzemplarza, widzimy w pierwszej kolejności uszkodzoną szybę, że mamy tutaj jakiś odprysk. Najprawdopodobniej gdzieś po prostu wpadł jakiś kamień, ponieważ w przedniej części tego samochodu nie widzimy szkód. Był odprysk podczas transportu, szyba gdzieś została naprężona, no i po prostu pękła. Szkoda główna tego egzemplarza to drzwi oraz poszycie. Elementy oczywiście wymienne. Pomimo tego, że na pierwszy rzut oka wyglądają strasznie, nie jest to nic strasznego. Ponadto, pomimo tego, że koło wygląda nam na proste, obstawiamy, że tutaj jakieś mniejsze bądź większe uszkodzenie zawieszenia będzie, ponieważ wskazuje nam na to szkoda samochodu. Co nie zmienia faktu, że samochód w naprawdę fajnych pieniądzach kupiony, ponieważ ten egzemplarz z przebiegiem 40 tysięcy został zakupiony za 95 tysięcy złotych pod dom. Także naprawdę fajny zakup, serdecznie gratulujemy nowemu właścicielowi. No i myślę, że już początkiem sezonu będzie mógł się cieszyć nowym samochodem i uczestniczyć w wielu, wielu eventach, bo to też jest fajne w grupach mustangowców i tych całych amkarów, że mamy tam naprawdę szereg różnych spotkań właśnie fanatyków czy Mustangów, czy ogólnie amerykańskiej motoryzacji. No i jest tam bardzo fajny taki vibe. Także coś pięknego.
Przede wszystkim są takie fantastyczne osoby, które ścigają się Mustangami i robią naprawdę dobre czasy.
Tak, no w momencie, gdy je pomodyfikujemy, to faktycznie te samochody zaczynają jeździć.
Otóż to i bardzo dobrze skręcać. To nie wszystko. Nie wiem, czy wiesz, że standardowo w Mustangu są bardzo plastyczne tuleje tylnego wózka, czyli to mocowanie tylnego zawieszenia do nadwozia, przez co jak robimy szybkie manewry, to auto zaczyna pływać. Czasem popłynie nie tam, gdzie my chcemy, bo ta tuleja sobie pracuje i przez co Się dzieją różne rzeczy, <laughs> jak na załączonym obrazku. Więc genialna baza do tego, żeby mieć legendarny samochód, auto podatne na modyfikację, nazwijmy to ładnie, tak?
Nie no, jeżeli chcemy go modyfikować, to jak najbardziej podatność tutaj jest potężna, no bo w końcu jest to 5-litrowy wolnossący silnik. Możemy do niego dołożyć kompresor, możemy dołożyć turbosprężarkę, no i oczywiście zmodyfikować zawieszenie.
O, właśnie, po to się kupuje Mustangi.
No nie, no, znaczy mało tych samochodów się tuninguje w Polsce, jest to mocno niszowy temat, ale faktycznie jako baza, no jest tego mało na ulicach.
Jak to?
Względem tego, ile mamy Mustangów, to zmodyfikowanych Mustangów jest stosunkowo mało.
No dobrze. No ale wiesz jak jest, kupowałeś GTK, V8, czego chcieć więcej. Fajne jest to, że w trasie da się zrobić zużycie paliwa około 80 litrów.
Spokojnie. Nawet poniżej 8 litrów da się zejść.
Tak, ale w mieście... Och, no, widzicie, i to nie gazu, tylko benzyna, ale niestety jeżeli chodzi o miasto 20 plus Vita, o mniej więcej 20 te nowe jednostki, także auto ma swoje plusy, no ale wiecie, V8, no to jednak tego to jest nie do podrobienia.
Rekompensuje, zgadza się.
Dokładnie. Dobrze, także ja wracam za kamerę, dzisiaj się tak powymieniamy trochę <laughs> i dziękuję. I kontynuujmy. Aha, jeszcze cena, najważniejsze, powiedziałeś o cenie?
95 tysięcy złotych pod dom.
No właśnie, auto ma nowego właściciela, także serdeczne gratulacje. Dobrze, moi drodzy, to ja teraz Cię przekieruję do następnego pojazdu wręcz...
Przed nami Audi Q3, Adamie.
Ja już widziałem tam oczami następny egzemplarz.
Ja wiem, że chciałeś do Eclipse'a, ale spokojnie do niego dojdziemy. Zacznijmy sobie od Audi Q3. W tym przypadku egzemplarz z roku 2023. Samochód w pakiecie S-Line, również z bardzo niskim przebiegiem, właśnie w okolicach tych 20-30 tysięcy przebiegu. Egzemplarz mało uszkodzony i ten samochód mogliście zobaczyć również na przebitkach. I tutaj taka ciekawostka, co zrobili Amerykanie, ponieważ z tyłu samochodu widzimy spakowane drzwi. Ten samochód, jak zjeżdżał z lory, mogliście go zobaczyć, miał cały zaklejony tył. Mogliście pomyśleć, że ma mocno uszkodzony tył samochodu. Nie, po prostu Amerykanie spakowali drzwi. Fajnie, że nam je spakowali, ponieważ odzyskamy takie elementy jak klamki, takie elementy jak boczki, ponieważ one również znajdują się w tylnej części samochodu. Sam tył samochodu nie został uszkodzony. Spójrzmy do środka, tutaj jakiś taki namiocik dziecięcy, ale pod nim mamy oczywiście boczek. Widzimy boczek, widzimy boczek. Boczek często gęsto jest to koszt nawet kilku tysięcy złotych, już nie mówiąc o tym, że w momencie, gdy mamy jasne tapicerki bądź jakiś nietuzinkowy kolor wykończenia tapicerki, to są to elementy dość ciężkie do zakupu, elementy, na które musimy długo czekać, no i po prostu są drogie. Sama szkoda samochodu, no zobaczcie, tak na dobrą sprawę próg nawet nie ucierpiał. Mamy delikatnie uszkodzone drzwi tylnie, widzieliście już drzwi przednie, że są nieco bardziej uszkodzone, ale to co najważniejsze, czyli próg nie ucierpiał w tym przypadku. Ucierpiały nam delikatnie zawiasy i tutaj widzimy, że mamy delikatne wgniecenie w tym elemencie blacharskim, czyli w słupku.
Ale to również nie jest nic strasznego, ponieważ taki element na płycie można bez problemu naprawić. Sam samochód oczywiście ma wystrzeloną kurtynę, ma wystrzeloną poduszkę w fotelu. No i to wszystko, jeżeli chodzi o pirotechnikę, ponieważ szkoda była w bok, więc i była dość niegroźna, więc poduszki centralne nie wystrzeliły w tym przypadku. Sam samochód zakupiony za również około 96 tysięcy złotych pod dom, także bardzo fajna cena. No i to, co zawsze powtarzam, Audi Q3 2.0 Turbo Quattro w bardzo młodych rocznikach za fajne pieniądze gwarantuje nam taki dobry stosunek jakości co do ceny, ponieważ mamy samochód, który już się mocno wyróżnia na ulicy, mamy samochód, który jest bardzo praktyczny, jest też stosunkowo mały, więc do miasta jak najbardziej się nadaje. No i ten interfejs w środku naprawdę w nowych Audi się mocno odmienił i może się on podobać. Oczywiście jest Virtual Cockpit, który te wrażenia z jazdy zawsze nam mocno odświeża. Także bardzo fajny zakup, serdecznie gratulujemy. A obok mnie kolejna, można powiedzieć, amerykańska legenda, czyli Ram 1500, przez wiele osób nazywany Dodge'em Ramem 1500, co od 2013 roku już nie jest prawdą, ponieważ w 2013 roku Ram stał się samodzielną marką, tak jak stało się chociażby w przypadku Seata Leona, Cupry, no i wówczas zadebiutowała nam marka Cupra. Ram 1500 oczywiście wyposażony w standardowy i najlepszy możliwy silnik w tych samochodach, czyli 5.7 Hemi, oczywiście z napędem 4x4, w tym przypadku wersja Bighorn, a sam samochód z 2023 roku, także można powiedzieć świeżynka. Zobaczmy sobie na pakę, czyli to, co jest najważniejsze w tych samochodach. W tym przypadku jest to 6,40, czyli 1,96 m przestrzeni ładunkowej, czyli przestrzeni z zamkniętą burtą. Tył samochodu, w tym przypadku jest to wersja Bighorn, która nie została zbyt bogato skonfigurowana. Widzimy, że mamy tutaj welurową tapicerkę. No i samochód jest bardzo mocno zabrudzony. To, co zawsze powtarzamy, my nie czyścimy tych samochodów do nagrań. Chcemy pokazać je tak, jak one przychodzą. Oczywiście my ten samochód doprowadzimy do ładu i składu. Całościowo go wypierzemy i będzie wyglądał prawie że jak nowy. No bo w końcu samochód z 23 roku, więc wypadałoby. To co ważne, nie mamy tutaj tego najmniejszego wyświetlacza, który wręcz komicznie wygląda w tak dużym samochodzie. No i szkoda samochodu. Przejdźmy jeszcze raz dookoła, zobaczmy go z boku. Tak na dobrą sprawę jest to głównie gradobicie. Widzimy na masce samochodu, że są wgniotki od gradu. Widzimy, że mamy uszkodzoną szybę. Na dachu na szczęście większych wgniotek nie widać. I to, co ważne w przypadku samochodów pogradowych, no to słupki. W momencie, gdybyśmy mieli wgniotkę od gradu, na przykład na takim słupku, to jest na tyle twardy element, że bardzo ciężko go zbić. Jeżeli miałby on wgniotki, oznaczałoby to, że grad był potężny, No i co za tym idzie, naprawa pogradowa takiego samochodu jest znacznie bardziej kosztowna. Często gęsto te naprawy już nie wystarcza sama metoda wyciągania wgniotek, czyli PDR-y. Trzeba po prostu używać hotspoterów, no i wówczas element nadaje się do lakierowania. Tak jak ten egzemplarz, w większości uda się go wyciągnąć metodą PDR-u, czyli metodą bez lakierowania. Po prostu przyjeżdża do nas człowiek zajmujący się właśnie tą metodą PDR, używa sobie specjalnego pistoletu wraz z klejem i wyciąga wszystkie wgniotki po kolei i w ciągu 2 dni taki temat jest w stanie zamknąć. Z większych uszkodzeń w przypadku tego egzemplarza widzimy tutaj przerysowanie oraz wgniotkę na tylnych drzwiach. Również nic groźnego, szkoda naprawdę bardzo mała, no i przyjemna w naprawie, ponieważ ten samochód będziemy w stanie zamknąć w raptem kilka tygodni. Co najważniejsze dla Was, to oczywiście cena. W tym przypadku było to 110 tysięcy złotych pod dom. Jest to kwota już brutto. Te samochody często odprawiamy na firmę, no i tutaj wybór należy do klienta. Jeżeli odprawimy samochód na firmę, wówczas klient nie zapłaci VAT-u, będzie trzeba go po prostu zewidencjonować w Polskim Urzędzie Skarbowym, no i będzie to VAT 23%. Jeżeli z kolei zdecydujemy się na odprawę na osobę prywatną, zapłacimy 21% VAT-u w Holandii bądź 19% w Niemczech, jeżeli tam odprawialibyśmy dany samochód. Co ważne jeszcze do podkreślenia w tym egzemplarzu, to takie nieco terenowe opony typu AT. Opona, która doskonale nada się do jazdy po drogach, ale również pozwoli nam do wjazdu w jakiś tam lekki teren. Także bardzo, bardzo praktyczny samochód.
To ja dodam jeszcze jedną rzecz odnośnie praktyczności. Zobaczcie, moi drodzy, tu znajduje się również sprężyna z tyłu, co powoduje, że mamy troszeczkę mniejszą nośność ładunkową maksymalną, ale mamy o wiele większy komfort, jeżeli chodzi o podróżowanie tego typu pojazdem, ponieważ nie wiem, czy wiecie, że resory piórowe oczywiście mają swoje dobre możliwości, jeżeli chodzi o duże załadunki, paki i tak dalej, i tak dalej, ale jeżeli chodzi o komfort jazdy, no to sprężyna jest nie do podrobienia.
A obok mnie taki dość nietypowy samochód, ponieważ stosunkowo mało się tego sprowadza, choć samochody, które też mają swoich, są ulubione i wybierane przez pewną grupę społeczną, ponieważ jest to samochód, który ma mały silnik 1.5, no i cechuje się bardzo niskim spalaniem. Od właściciela tego egzemplarza słyszałem, że średnie spalanie nawet w granicach 5 litrów na 100 km. Ja w to do końca nie dowierzam, ale skoro tak sobie wyczytał i ma jakieś tam doświadczenie w tym temacie, no to myślę, że nie skłamał. Dlatego też zdecydował się właśnie na Mitsubishi Eclipse. Samochód z 2019 roku, kupiony za 33 tysiące złotych pod dom. Szkoda w części przedniej, jak już zdążyliście zauważyć.
Mamy uszkodzoną prawą lampę, mamy uszkodzony zderzak, mamy uszkodzoną maskę. Lewa lampa nie została naruszona, możemy sobie podnieść jeszcze maseczkę i zobaczyć ten jakże mocarny silnik 1.5. No i jest nasz rekordowo nisko palący silnik 1.5 od Mitsubishi. To, co na pewno można powiedzieć o Mitsubishi, to trwałość tych jednostek. Jak to przystało na Mitsubishi, są to bardzo mało awaryjne jednostki silnikowe. No i sam samochód również nie boryka się z jakimiś tam większymi problemami technicznymi. Jak widzieliście, szkoda bardzo niska. Ten przód, tak naprawdę elementy wierzchnie, elementy wewnętrzne nie zostały naruszone. Chodźmy również do środka tego egzemplarza. Proszę bardzo, mamy taką w sumie dość ładną tapicerkę welurową. Oczywiście skrzynia automatyczna, jak to przystało na Amerykę. Mamy centrum multimedialne, które wyposażone oczywiście w szereg funkcji, które jak to przystało na dzisiejsze czasy, czyli Bluetooth, połączenia telefoniczne, no i taki kilkucalowy wyświetlacz. Wszystko po to, aby właściciel mógł po prostu korzystać z samochodu, a nie zastanawiać się nad jakimiś tam multimediami. Całkiem pakowny tył, jak na tego rodzaju SUV-a. Mamy sporo miejsca zarówno w przestrzeni załadunkowej, jak i w przestrzeni pasażerskiej. To, co fajne w Japończykach, to dość płaska podłoga, także gdzieś tam dla dzieci po prostu łatwiej się manewruje z tyłu. No i tył tego samochodu taki mocno nietypowy, jakby nie patrzeć. Ta długa lampa na pewno mocno wyróżnia tego typu samochody. I to, co mogę powiedzieć na przykładzie Priusa, zakładam, że te szyby są sakramencko drogie, także całe szczęście, że ten samochód nie został uszkodzony w tył. No i jeszcze otworzymy sobie bagażnik, proszę bardzo. Naprawdę spory bagażnik jak na ten gabaryt SUV-a. Jestem pod wrażeniem. A obok nas kolejna amerykańska legenda Jeep Grand Cherokee generacji WK2. W tym przypadku egzemplarz wyposażony w silnik 3.6 V6, czyli doskonale znaną Wam już jednostkę. To co ważne, widzimy, że chłodnice nie zostały naruszone. Pierwsza chłodnica, czyli chłodnica klimatyzacji, delikatnie nam tutaj oberwała, ale chłodnice wodne, czyli te droższe chłodnice, nie zostały uszkodzone. Przód, tak naprawdę uszkodzenie wierzchnie, zdemontowane elementy, ponieważ widzimy, że pas przedni nie został naruszony. Lewa lampa również nietknięta, prawej lampy nie mamy, zaraz spojrzymy, czy jest w samochodzie. Samochód w bardzo fajnej wersji wyposażeniowej Limited. Widzimy również akcesoryjną maskę z tymi pięknymi wlotami. No i biały kolor, czyli taki samochód w specyfikacji europejskiej. Coś, co po prostu nasi europejscy kupujący uwielbiają. Proszę bardzo, środek. Jak to przystało na Jeepa, nie ma tutaj większych oznak zniszczeń, pomimo tego, że ten egzemplarz jest z 2019 roku, więc już sześciolatek tak naprawdę.
A zniszczeń brak. Również spasowanie elementów w Jeepie, pomimo tego, że generacja WK2 jest jeszcze nieco toporna, to spasowanie elementów jest takie, że nawet po kilku latach te plastiki nie trzeszczą, nic się z nimi większego nie dzieje. Także jest to po prostu zawsze złoty wybór. No i samochód, który można wyposażyć w instalację gazową, można nim bardzo fajnie przemieszczać drogi na co dzień, ponieważ jest wyposażony w bardzo elastyczną jednostkę silnikową, jest wyposażony w napęd 4x4, mocno wyróżnia się na ulicach, jest coś, co po prostu często wybieracie. Spójrzmy jeszcze do bagażnika, oczywiście jak to przystało na Amerykę, klapa automatyczna. Mamy również resztki lampy. To co fajne, mamy moduły. Moduły są dość cenne momentami, także fajnie, że nam to zostało. Bardzo fajny zakup, samochód zakupiony za 68 tysięcy złotych pod dom. Serdecznie gratulujemy właścicielowi, ponieważ szkoda jest na tyle drobna, że lada moment samochód będzie mógł jeździć. Proszę bardzo, automatyka. Coś pięknego.
Moi drodzy, ostatni samochód. Legenda amerykańskiej motoryzacji prosto ze Stanów Zjednoczonych, czyli Audi A3 2.0 Turbo Quattro. Samochód, który jest niemalże na każdym odcinku, znacie go doskonale, ale przypomnijmy, świetny niemiecki sedan z olbrzymim potencjałem na tuning. Łączy w sobie nie tylko komfort, ale również rozpoznawalną markę premium z niezawodnym napędem na 4 koła Quattro.
Jeżeli chodzi o szkodę tego konkretnego egzemplarza, widzimy w części tylnej takie delikatne uszkodzenie parkingowe. Samochód w fajnym, dość nietuzinkowym, srebrnym kolorze. Srebrny kolor zazwyczaj kojarzy nam się z takimi starymi samochodami flotowymi, a jednak dzisiaj ten srebrny kolor zaczyna się wyróżniać. Oczywiście nieco odmieniły się odcienie tych srebrnych kolorów, ale naprawdę można to bardzo fajnie połączyć. W tym przypadku oczywiście również ciemne szyby. Oczywiście dach panoramiczny, o czym to zawsze Adam powtarza. Automatyczne fotele, elektryczne oczywiście, bez pamięci w tym przypadku, ale jest to elektryka, także coś, co naprawdę też dodaje komfortu. Samochód wyposażony również w piękne akcesoryjne felgi. Widzimy tutaj co prawda felga skręcona i bez dekielka, ale widzimy, że jest to akcesoryjna felga, która znacznie poprawia również wygląd tego konkretnego egzemplarza. Jak przyciemnione szyby, to i lampy zostały przyciemnione. Widzieliście to w części tylnej, widzimy to aktualnie w części przedniej. No i druga strona samochodu, czyli strona prawa, która została nieco uszkodzona. Widzimy, że mamy uszkodzoną lampę, widzimy, że mamy delikatnie uszkodzony zderzak, no i widzimy, że mamy uszkodzony błotnik. To tyle, jeżeli chodzi o szkodę tego konkretnego egzemplarza. Szkoda naprawdę bardzo niegroźna. Samochód oczywiście palący, jeżdżący oraz zakupiony za 33 tysiące złotych pod dom. Czyli jak to przystało na Audi A3, no genialny stosunek ceny co do jakości. Serdecznie gratulujemy nowemu właścicielowi. A ja w tym pięknym akcencie żegnam się z Wami i dziękuję za kolejny odcinek. No i zapraszamy do śledzenia nas na Instagramie, Facebooku oraz oczywiście tutaj na YouTubie. Dziękujemy, cześć.